Siemaneczko kochani, witajcie w tym oto odcinku. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o nowym sezonie Supreme, który według mnie bardzo mocno obfituje w akcesoria. Pokażę Wam 10 akcesoriów, które według mnie możecie kupić, które warto kupić i które według mnie są najfajniejsze. Jeżeli chcecie to zobaczyć oraz podzielić się swoją opinią, obejrzyjcie ten odcinek. Pierwsze akcesorium, które weźmiemy na warsztat, jest to zegarek Timex X Supreme. Słuchajcie, ten oto zegarek według mnie jest jednym z fajniejszych akcesoriów tego sezonu. A to dlaczego? Dlatego, że jest akcesorium, które możecie nosić na co dzień, które jest ładne, klasyczne. Jest to klasyczny model Timexa, ponadto ma Supreme napis i dla Was jest ważne to, że napis Supreme jest pod spodem, pod ekranem, to znaczy nigdy się nie zetrze. Te zegarki znane są ze swojej pancerności, znane są ze swojej odporności i na pewno bardzo dobrze będzie je nosić. Dziś przewijała mi się cena około 400 zł, jednakże jako że nie było wcześniej takiej kolaboracji, trudno jest to ocenić. Kolejna rzecz, która jest dość ciekawa, są to zapalniczki w tym sezonie. Co sezon mieliśmy zapalniczki Zippo. Teraz już nie. W tym sezonie mamy zapalniczki z polikarbonu Tsubota, które możecie tutaj zobaczyć. Bardzo ciekawe zapalniczki i szczerze zastanawiam się, dlaczego nie robią tego Zippo. Kolejna rzecz, która jest według mnie bardzo fajna, jest to motocross Honda, zrobiony specjalnie dla Supreme. Tu właśnie widzicie tą oto edycję motocrossa. Ja się na motocrossach nie znam, jednak na Hondzie tak, bo jedną mi już ukradli. Ciekawy jestem retailu, bardzo trudno jest to w tym momencie przewidzieć i ciekawy jestem, czy będzie w ogóle w sprzedaży online. Kolejna rzecz, która wzbudziła dużo kontrowersji, widziałem na Instagramach, w szczególności w Ameryce, to jest lalka voodoo. Lalka voodoo Supreme, która wzbudziła kontrowersję, dlatego że ludzie mówili, że to będzie przyzywać demony, że Supreme znowu odnosi się do demonów. I nie wiem, co to ma znaczyć, po prostu zwykła laleczka voodoo. Fajne akcesorium, które według mnie nie jest wcale kontrowersyjne, jest bardziej śmieszne i takie bardziej na półkę. Napiszcie mi, co o tym sądzicie. Kolejną rzeczą, która według mnie jest must have'em z tych wszystkich rzeczy, które tu wymieniłem, to po prostu musicie mieć, jest to Supreme Trapphone. Tak pokrótce, jeżeli nie wiecie, co to jest Trapphone, ale myślę, że 90% z Was wie, no to tak bardzo krótko, bardzo szczegółowo jest to telefon używany do załatwiania ciemnych interesów i do załatwiania rzeczy, na przykład dealerki i tak dalej. To są po prostu telefony, które mają mało opcji, nie mają GPS-a i tak dalej, trudniej je namierzyć i tak dalej. Oczywiście tutaj to nie jest taki typowy trapphone, ale telefon, który według mnie na początku przynajmniej jak wyjdzie, nie będzie kosztował jakoś olbrzymiej ilości pieniędzy. Ale z biegiem upływu czasu, jeżeli nie wyjdzie nic innego, myślę, że to akcesorium bardzo mocno zyska na wartości, jeżeli chodzi o nieodpakowany telefon. Kolejna rzecz, czyli dla sneakerheadów, czyli szczotki do butów. Tak, teraz wychodzą szczotki do butów, według mnie bardzo fajne akcesorium, szczególnie pod zdjęcia. Jeżeli mamy na przykład jakieś buty z kolaboracji Supreme, czy to na przykład 98 Snake'i, możemy zrobić bardzo fajne zdjęcia z tymi oto szczotkami, gdzie sobie tam gdzieś ustawimy czyszczeniu butów. Jeżeli macie na przykład sklep z butami, albo macie na przykład renowację prowadzicie, również możecie sobie dać na przykład takie szczotki na display. To bardzo fajnie wygląda i jest takim jakby potwierdzeniem <laughs> streetwearowości tego miejsca, w którym je postawicie. Kolejne akcesorium to hantle Supreme, czyli hype'owa siłownia w Twoim domu. Ponadto będą one bardzo drogie. Dlaczego? Dlatego, że uwaga, są pozłacane. Teraz pokażę coś dla alkoholików. Kolejne akcesorium to kryształowe kieliszki do szampana. Idealne po prostu dla każdego, kto chce zmienić swoją imprezę. Albo na przykład swoje wesele, wznieść pierwszy toast. Set składa się z dwóch kieliszków. W tym momencie brakuje tylko kieliszków do wódki i możecie robić hype party. I teraz coś, z czego ucieszy się twoja mamusia. Pamiętasz, kiedy mówiła, że jest zimno i trzeba nosić kalesony? Otóż teraz Supreme wyszło naprzeciw wszystkim polskim mamom i zrobili to, co one by chciały, a niekoniecznie wy, czyli kalesony Supreme. I to jest olbrzymi plus, bo patrzcie, jak jest zimno, idziecie do szkoły, możecie założyć sobie takie rejtuski pod spód i jak przebieracie się na WF, to możecie powiedzieć, że to przecież jest Supreme i to każdy ci zazdrości, a nie będzie się z ciebie śmiał, że jesteś jakimś Januszem w kalesonach. Kalesony są camo, do tego jest również bielizna na górę. Dlaczego warto to kupić? A no to dlatego, że Supreme co sezon zmienia właśnie te rzeczy. Nowe bokserki, jakieś takie właśnie akcesoria, bielizna. Co sezon jest jakieś nowe CW czegoś, które później już nie wychodzi. I tak oto to są rzeczy, które po prostu tam stoją przez cały sezon. Na pierwszym dropie czasami się wyprzedają, a później stoją. Na tym da się zrobić resell po kilku latach, dlatego że to już później nie wychodzi. I tak teraz bardzo trudno jest dostać na przykład bokserki Supreme w kratę. Ostatnio widziałem, że ktoś sprzedawał sztukę za 150 zł i poszły. Więc naprawdę, serio, jeżeli chcecie coś na long terma, to bierzcie takie rzeczy. I ostatnie akcesorium, hype'owa szkoła. Hype'owa szkoła, czyli zakładki do książek. Już teraz będziesz na pewno się uczył, jeżeli założysz swoją książeczkę, osa, książeczkę do polskiego takimi właśnie zakładkami. Powiedz to mamie, powiedz to tacie i wydaj na to pewnie z 20 euro. Dziękuję za oglądanie, kochani, napiszcie mi na dole, bo tam zamieszczam link do całego sezonu Supreme. Jest pokazane wszystko, co będzie, oprócz oczywiście kolaboracji. I tutaj warto wspomnieć, nie są to wszystkie akcesoria, które wyjdą, dlatego że również wychodzą często akcesoria w kolaboracji, więc no, naturalnie o nich nie wspomniałem, bo jeszcze nie wiemy dokładnie, co będzie. A wy co sądzicie o nowym sezonie Supreme? Napiszcie mi w komentarzach, zapraszam na inne filmiki. No i widzimy się już za kilka dni.